Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest Serafina Ogończyk-Mąkowska, która jest prezesem fundacji wspierającej dzieci na Filipinach. Serafino, proszę powiedz mi, jak, jak realizujecie swoje działania?
Ja na Filipinach byłam miesiąc temu, trzy tygodnie temu. Byliśmy tam, budujemy tam szkoły dla, dla filipińskich dzieci, także byłam tam razem z naszą fundacją, która wspiera w tej chwili osiemdziesiąt dzieci mamy pod opieką. W najbliższym czasie od marca chcemy objąć kolejną opieką kolejne czterdzieści małych Filipińczyków.
W jakim wieku są to dzieci?
To są bardzo dzieci w wieku szkolnym, bardzo wczesnym wieku szkolnym, sześć siedem lat. Także dzieci, które nie mają szansy na normalną edukację, nie, nie mają w pobliżu szkoły, do której mogłyby uczęszczać. I tak jak już wcześniej tutaj nawet na tej, na tym wydarzeniu, na którym jesteśmy, podkreślamy, że edukacja jest tą właściwą drogą do zwalczania ubóstwa na świecie.
A proszę powiedz więcej na temat tej fundacji. Czy to jest fundacja e, polska, czy to jest fundacja międzynarodowa?
To jest fundacja Miss Egzotica, która współpracuje z fundacją z Filipin, ponieważ przesyłamy rzeczy, e, środki e, do fundacji filipińskiej, która pomaga nam w kolportażu i rozpar- właściwym, e, właściwym rozparcelowaniu e, wszystkich produktów i, i nadzorze, bo to jest nie tylko kwestia wybudowania szkół, to jest kwestia całego prowadzenia i, i e, opieki nad... E, w tej chwili mamy trzy szkoły pod opieką. Także to jest duże przedsięwzięcie logistyczne. Współpracujemy także z fundacją E S P A i Hope E. Także to są fundacje, które są zaangażowane w projekty budowy szkół na Filipinach.
E, a proszę powiedz mi, jak zbieracie środki? Czy nasi telewidzowie mogliby również wspierać Fundację Miss Egzotica?
Tak, oczywiście. Wkrótce e, wszelkie informacje, filmy będą nagrane na Filipinach. E, materiały przygotowane właśnie stricte pod kątem e, tych szkół filipińskich e, będą udostępnione, także na pewno będzie można w bardzo łatwy sposób to wszystko odnaleźć i, i wszyscy chętni będą mogli wesprzeć e, młode pokolenie Filipińczyków. Także zakładamy wsparcie osób obcego pochodzenia w ich własnych krajach i miejscach, gdzie się urodzili, nie zachęcając ich do przyjazdu do Polski.
Dziękuję pięknie.